Siemanko, z tej strony Artur i zapraszam Was na kolejny odcineczek z gry Farming Simulator 25. Dzisiaj ponownie jesteśmy na polu numer 13 i musimy znowu ponownie sobie uprawić to pole, bo niestety na koniec odcinka, który jeszcze nie został wydany, to sobie już uprawiliśmy z Darią. No i wjechał na asfalt. To sobie już uprawiłem. Oraz wiemy, co miałem sobie sprawdzić. Oraz filtry. Dobra. O, od 35 chyba to było. Od 3. Dobra. Od 40 będzie się załączać. Dobra. Musimy sobie ustawić na nowo filtr zakłóceń w OBS-ie. No, dokończając tą tutaj sprawę. To już mieliśmy całe pole zrobione, prawie całe pole zrobione. Pół pola było skultywatorowane i gdzieś 1/5 już było zasiane. Tylko, tak jak kiedyś wspominałem, mi się zrobił czarny ekran. Zrobił mi się czarny ekran i musiałem komputer zresetować. No a coś się okazało, teraz już wiem. Mniej więcej. Już wiem, co się dzieje z komputerem. Serwer był włączony, czyli zapis był włączony, bo Daria była na tym serwerze. W grze była, ale nie mogła się ruszyć.
No to nie wiem, czy to było, czy to jest wina karty graficznej, czy dysku, czy czego innego. Ale teraz przed włączeniem gry ustawiłem sobie profil XMP na auto. Bo kiedyś ustawiałem na 1, potem ustawiłem na 2. Nie wiem, czy znowu mi się automatycznie przestawiło na poziom pierwszy, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, dlatego ustawiłem to na auto po prostu. Niech sobie automatycznie to i zobaczymy wtedy, czy wywali ten błąd, czy nie. A teraz sobie tutaj zrobimy. Tutaj na tym polu będziemy siać, tak jak było to robione. Będzie zasiany słonecznik. Plany się nie zmieniają. O. Tak sobie tu. I sobie może pojedziemy trochę bez GPS-u. Zobaczmy, jak nam to wyjdzie. A nieźle jeszcze. A, sobie zawrócimy. O. Żeby trochę realnie to było, żeby nie wyjeżdżać na asfalt. Choć z tą realnością we farmingu to ciężko jest. Każdy, kto grał i starał się grać realnie, to na pewno wie, że to jest ciężko grać realnie w farminga. O, tak jak wspominałem na pierwszym filmie, co teraz jest wydany z wapnowaniem i oprysków na temat Trójmastera, no to Trójmaster też ma ten luz, ten taki, nie wiem jak powiedzieć, i jednoprocentowy, no ale właśnie tego nie czuć takiego jakby uderzenia zębatek, jak w Logitechu.
Tutaj jak najszybciej zarobić na nowe maszyny i się troszeczkę rozwinąć. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nie mówiłem wam. Coś o tym nie wspominałem. Ale od mojego taty odkupiłem samochód. No to już we wrześniu to było. I powiem tak. Ja kiedyś tam z nim pojechałem do zaprzyjaźnionego mechanika u mnie na wiosce, do kolegi, podpiąć go pod komputer, bo wyskoczył błąd ABS-u i ESP. No tak, takie standardowe, to jakby się czujnik zepsuł. No, my go podpinamy pod komputer diagnostyczny. Nie, i się okazało, że nie idzie się połączyć ze sterownikiem pompy ABS-u. No to każdy pomyślał, że się pompa zepsuła ABS-u, sterownik się skopcił. No tak ojciec jeździł, jeździł, ja go kupiłem. A przez te kilka miesięcy nadeszła jesień, zima. I ja mniej więcej nie miałem czasu przy tym przysiąść, wszystko też zimno, szybko się ciemno robiło, Daria do pracy. No to przyszedł w końcu taki czas, czyli wczoraj, co przyjechałem troszeczkę wcześniej, było ładnie cieplutko. Wszystkie samochody sobie umyliśmy. Iveco, Darii Paszczura, mojego Bekona, czyli też Passata z 4Motion. I tak przysiadłem właśnie do tych... I wczoraj, przedwczoraj jak jechałem, no to nie działałoby mi opuszczanie szyb.
Żadnych. No to jak zajrzałem do bezpieczników, tak popatrzyłem co jak na tą rozpiskę. Patrzę, ABS tu jeden, drugi, tej trzeci coś było od ESP. Tak patrzę, tutaj jeden, tutaj bezpieczniki są, wszystko. I tak od patrzenia do patrzenia okazało się, że na rozpisce powinny być, chyba jak pamiętam, dwa koło siebie bezpieczniki 25-amperowe, a u mnie trzy powinny być. O, trzy bezpieczniki od ABS-u i ESP, od tego właśnie systemu od hamulców. Powinny być trzy, jeden po drugim, a u mnie były dwa. No to wyjąłem jednego, coś się jeszcze okazało, że ten środkowy bezpiecznik w tym gnieździe nie ma jednego pinu. Jest jeden pin od zasilania, a nie ma wyjścia. Jest wejście, a nie ma wyjścia. U Darii są trzy bezpieczniki aktywne. Nie wiem od czego to jest, od czego to zależy. A u mnie są dwa. Tylko że ten środkowy to jest nieaktywny. Górny i ten trzeci, licząc od góry, to są dwa bezpieczniki, które są aktywne. Które są potrzebne, by prawidłowo działał system ABS i ESP. A ja tego dolnego nie miałem. Nie wiem, czy ktoś to przełożył, bo patrzył na tą rozpiskę, czy nie. Nie mam pojęcia, ale na tak jak przełożyłem bezpiecznik. Jeden chyba wymieniłem, bo był chyba spalony. No, powiedzmy tak, że ogarnąłem te bezpieczniki. No to błąd ABS-u znikł. Pojechałem właśnie do sąsiada, do kolegi. Podpiąć go pod kompa. No oczywiście z pompą się połączyliśmy.
Z pompą się połączyliśmy, wszystko błąd szczytałem. Tam był błąd czujnika osi obrotu pionowej, czy coś tak. No tak jak poczytałem w internecie. No to był ten czujnik, co jest pod tylną kanapą. Taka mała czarna kosteczka. No to ja ją wypiąłem. Kostkę wypiąłem z tego czujnika. Wpiąłem na nowo. Odpaliłem i błąd zgasł. Bo tam było coś tam wina obwodu elektrycznego. No to odczepiłem wtyczkę, podczepiłem i błąd zgasł. No to kto coś robi z elektryką przy samochodzie, najważniejsza zasada, aby sprawdzić to, co jest najłatwiejsze, czyli głupie bezpieczniki. Czy mają połączenie chociaż. Już nie jeden mechanik się na tym przejechał, że szukał przyczyny gdzieś tam w czujnikach coś, a nie sprawdził bezpiecznika, bo uznał, że bezpiecznik będzie sprawny. A co się okazało, to bezpiecznik albo przekaźnik. Albo gdzieś po prostu lekko zaśniedziało, albo po prostu nie łączyło i wyskakiwał błąd. No, to teraz tylko jeszcze mnie czeka wymiana sprzęgła, bo się ślizga. Też właśnie gekon mnie trollował mój. Bo praktycznie przez całą zimę sprzęgło się ślizgało. A teraz od kilku dni, jak robiłem kilka tras, no to sprzęgło dobrze trzymało, dobrze się kleiło, się nie ślizgało. No to już nawet pojechałem też, jak byłem właśnie u tego kolegi, to się zapytałem, czy takie coś jest możliwe, żeby samo się naprawiło. A on mówił, że no raczej nie jest to możliwe. Że jak się ślizga, to już będzie się ślizgać. No, od niego odjechałem. Postawiłem samochód na podwórku. Potem tak z ciekawości pojechałem się przejechać. Tu jeszcze będzie też przejechać? Chyba tak. Pojechałem się przejechać.
No i sprzęgło znowu zaczęło się ślizgać. No, w międzyczasie jeszcze straciłem zasilanie w tylnej lampie. Nie miałem pozycji. To też pojechałem do sąsiada, wypiliśmy kostkę, włącznik. Wyjęliśmy od jego golfa, podczepiliśmy do mojego. Było to samo. U niego włącznik mój działał poprawnie. Bezpieczniki były, bo z przodu były wszystkie pozycje. Z tyłu właśnie nie było prawej pozycji. I doszliśmy do wniosku, że gdzieś jest przerwany przewód, który idzie od włącznika do tylnej lampy. No. Tutaj robiąc sobie to ESP, jak zdjąłem tylną kanapę, to właśnie zobaczyłem kawałki gąbki. To już wiedziałem, że miałem przyjaciela w samochodzie. Taki mały, włochaty z długim ogonkiem. Nie, o nazwie Szczurek. No. I na całe szczęście przegryzł jeden kabelek. Właśnie od tylnej pozycji. Inne były właśnie całe. I na całe szczęście dużo dewastacji nie zrobił. A mały, mały Glorek się wpierdzielił bagażnikiem. Chyba się bagażnikiem wpierdzielił. Bo jak rozebrałem miejsce na zmieniarkę, no to brakowało tam takiej czarnej zatyczki w karoserii. I zapewne tamtędy się dostał. O. Oj, to będzie ładne pole. Tylko trzeba też poprawić to.
Ale no, pomijając te... Aha. Pomijając te wszystkie sprawy związane z kierownicą, Trumasterem, no to dość przyjemnie się na niej gra, się kieruje. Tup, tup, tup. O. Dobra. No, tu sobie na razie wyłączę. O, dobra, wyświetlę linię przejazdu. Dobra. O, sobie na razie włączymy i na razie sobie potem będziemy wyłączać. Tutaj będę musiał sobie zrobić jeszcze to obarnienie przejechać. Albo już, oj, w tym roku już chyba nie będę nic robił. Nie, nie mam obciążnika, dobra. O, tak sobie pojedziemy. O. Tak sobie fajnie pojedziemy, popatrzymy na koło jak jedzie, jak prowadzi koło. Powiem tak, zarąbiście się gra na tym fitraku, jak się ora. A tak sobie można usiąść boczkiem delikatnie i sobie patrzeć na przednie koło jak jedzie w bruździe. O. I się fajnie gra wtedy. Coś jeszcze z fitrakiem jest nie tak. O.
Jedziemy. Nad słychać i mniej więcej, no, czuć po odgłosie silnika, kiedy kultywator się zagłębi w ziemię. Bo wtedy czuć, że ma ciężko. Szkoda, że tutaj na jakimś panelu nie można mieć GPS-a dodatkowego. O, dobra, już się mocno nie zegnę, żeby wam pokazać bardziej ten panel. No i w miarę szybko na luziku pójdzie. 22 minuty minęły. Jaki spokój, nikt nie przeszkadza. Jeszcze dość fajnie gra. I tak na luzie. Bo też nie jestem do końca zadowolony z tamtych dwóch odcinków. Bo za mocno się skupiałem na nagrywaniu, żeby jak to najlepiej wyszło, niż na samej frajdzie z gry. Tak jak teraz. Bardziej tu sobie właśnie gram. Farminga się cieszę z tego, z tej rozgrywki. Niedługo próbuję nagrać Arka z powrotem, bo zapewne dość wielu czeka też na Arka. Nie nagrywałem z tego powodu, że na samym początku były problemy po tej aktualizacji Arka, to, że tam mieli jakiś problem w wildcardzie, że sami już nie wiedzieli, którą mają wersję serwera czy tam gry na serwerach. Tak jak zmienili tą wersję, zrobili aktualizację, to mody już nie działały poprawnie.
Twórcy modów musieli ogarnąć na nowo mody, a zaktualizować je. Jeszcze niektóre rzeczy do końca nie działają idealnie. Dobra, tutaj sobie zrobimy teraz. W następnym odcinku chyba sobie zasiejemy. Siewy pójdą dużo szybciej, bo tam się jedzie jakoś chyba z 18 na godzinę i 4,5 metra ma. <clears throat> O, tutaj. Tutaj ten klin jeszcze przerobić. Tomek na całe szczęście śpi jeszcze. Szczęście i nieszczęście. Bo jak teraz się wyśpi, to będzie do późna. A, dobra, ja na razie kończę. Nie, bo się obudził. Jeśli się podobało, to zostaw łapkę w górę, subik i komentarz. A ja mówię bajo, na razie, do następnego.